W związku z tym, że znowu mi pomówiono, że robię jakieś sprawy, to trwała umowa z prywatami września na tysiąc złotych na opracowanie raportu, który jest u mnie z korupcji i tego nie publikuję. To jest raport za tysiąc złotych opublikuję w drugim wrześniu. Jest umowa pełna. Natomiast ja widzę, że tam albo pan Roguska, pan y, dał Polok bez tego i próbuje znowu mnie wmontować, że ja robię coś nieprawnie. Ale jest to, jest to, gdyby pan mógł to sprostować, będę wdzięczny.
Dobrze, dobrze, ja to sprostuję. A mam pytanie przy okazji,
Tak, pamiętam.
Ostatnio Mała
Tylko byśmy, tylko byśmy musieli najpierw usiąść, bo jeżeli ja od państwa usłyszę, że bicie, bicie we mnie jak w pianę, natomiast y, ani się to, co ja to nie, nie zgadza z prawdą, to pewnie już musimy jakiś kilka status quo określić.
Woniało.
Pytanie, czy to będą czy to jest
Tak. Pewne status Nie, to, to co jest, to jest konsolidacja piętnaście procent to jest tego kredytu, co wtedy było. Teraz tego zastąpi, bo obligacje są bardziej efektywniejsze. To nie ma
Czyli rozumiem, że w dalszym ciągu do końca roku dwa tysiące osiemnastego te trzydzieści milionów weźmiemy obligacji, ale te trzydzieści milionów zostanie spłacone w kredycie.
Dokładnie tak. A oprócz tego tych wolnych środków spłacimy około sześć milionów, będzie jeszcze mniejsze. To jest sytuacja taka,
Rozumiem, rozumiem, nie, nie, o to chodzi. O to chodzi.
Naczynie.
Wie pan, czy jeżeli
Naczynie. Naczynie.
rodzaju
Zaś to buty pierunie.
to obligacje
korporacyjnych mnóstwo, ale to są obligacje, obligacje komunalne.
inaczej, inaczej
Ależ dokładnie tak, ale nie komunalne, bo korporacyjne składają się z iluś elementów i one są w momencie handlowe.
No.
Te obligacje komunalne nie są w obligacjach handlowych. To bank wypuszcza obligacje i de facto stają właścicielem. Na rynku wtórnym nie, nie daje, bo to są za małe obligacje.
I bank obligacji nie na rynku nie wypuszcza.
Obligacje rzędu dwieście, pięćset milionów idą na rynek wtórny.
Ale podlega to pod komisję nadzoru podlega.
Tak, oczywiście, ale te duże, te małe nie.
Wiem, panie,
Rafał, nie, nie, przyjdź do mnie, to ci pokażę, co zrobił pan Rostowski i co musimy my zrobić z tego powodu. Kiedy do Rostowskiego wsadzasz,
Nie no, ja mam pytanie. Te trzydzieści jeden milionów, które przeniesiemy jako obligacje, kiedy one będą spłacone?
to było to do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, nie?
Ale pan powiedział, pan stary powiedział, że bieżące zadłużenie, jakie w tej chwili jest, będzie do końca roku spłacone te trzydzieści jeden milionów.
Nie bierz.
Czyli jakby zbilansuje to zadłużenie, ono nie wzrośnie.
Dokładnie. Nie wzrośnie nic.
Jeśli mamy, jeśli mamy teraz do spłaty dziesięć milionów, sześćdziesiąt dziewięć i na koniec roku będzie...
My jeszcze, ja jeszcze proponuję sześćdziesiąt dziewięć. A będzie sześćdziesiąt trzy, bo my chcemy sześć spłacić z tych, a to przesunąć. Te same zadłużenie.
sześćdziesiąt trzy, za dziesięć lat jeszcze będzie, nagle się obudzimy z ręką w kucyku, będzie do spłaty trzydzieści dwa miliony.
Będzie termin tak zwanej wymagalności.
Ale zobacz W P F, do kiedy masz? Do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W P F-ie teraz obecnym masz spłatę kredytu.
No tak, no i one będą w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim spłacone.
Spłacone, tak jest.
A te obligacje?
Do dwudziestego trzeciego. O dwa lata dalej.
Czyli, czyli o dwa lata jest dalej.
A rozciągnięcie w czasie, żeby, żeby był oddech. Kto nie zna zasad tego całego, zapraszam. Mogę pokazać symulację, że nawet sto tysięcy złotych powoduje.
Nie, bo jeżeli kredyt, jeżeli, czekaj, jeżeli jest kredyt, nie, to on jest spłacany sukcesywnie, miesiąc, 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 miesiąc.
Jedno jeszcze pytanie.
To zależy, jaki jest harmonogram spłaty kredytu, ale musisz go robić. A obligacje masz sytuacje takie, że ja w roku na przykład w dwa tysiące dziewiętnastym spłacę dziewięćset tysięcy.
Jest rata odsetek.
Jest układ zapadalności, ja spłacam. Ja nie spłacam to w ratach. Ja co sześć miesięcy robię kapitalizację odsetek.
No tak, tylko rozumiecie, że was w tym dwa tysiące dwudziestym roku nie będzie już i zostawicie kogoś z tamtym zadłużeniem.
No ale to, no, no to, to zadłużenie nadal jest. Przecież my rozciągnęliśmy do dwudziestego pierwszego.
Czy będzie w formie kredytu, czy, czy będzie w formie kredytu, czy będzie w formie obligacji, to będzie.
Ale nie, nie rozumiesz. Ale nie, o to mi chodzi, że on kredytem sukcesywnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim jest spłacony, tak? Ten kredyt miesiąc...
Nie kredyt, te obligacje z naszych środków.
Ale nie, nie, ja, ja mówię teraz o kredycie, bo myśmy mówili o kredycie.
To jest to samo, do dwudziestego, to musimy go spłacić.
No.
My te kredyty, które mamy, musimy spłacić. Ten kredyt, który chcieliśmy wziąć, to jest na układ restrukturyzacji.
Tak, tylko skąd my wyszarpujemy w dwa tysiące dwudziestym trzecim trzydzieści
Ale jest
Ale gdzie mamy po pięć milionów do spłaty?
siedem milionów?
Panie, panie skarbniku, jest jedna różnica jedna.
Jak po pięć milionów?
No przyjdź, to ci pokażę, jak to jest.
Jedna różnica, ja, ja nie wiem, czy dobrze myślę, ewentualnie.
No.
Spłacając kredyt w tej chwili, mamy co roku jakąś tam ratę do zapłacenia, jakieś odsetki, tak?
No to są harmonogram spłat, tak.
Harmonogram spłat. Więc yy, na koniec roku będziemy mieli zadłużenie de facto takie same, a nawet mniejsze o te sześć milionów, które pan podpowiedział.
Tak, tak.
Ale w przyszłym roku nie będziemy spłacać na przykład yy, raty zadłużenia takiej, jaka, jaka w ogóle, no, w przyszłym roku.
Nie chcę spłacać w ogóle zadłużenia w przyszłym roku.
O co chodzi? Chodzi mi o to, czy zamieniając ten kredyt na te obligacje i bilans na koniec roku jest...
Ja spłacam te wszystkie kredyty, które miałem, które były dla mnie nie to, że szkodliwe, ale się ponakładały.
No.
Że ja na przykład nie chcę spłacać dwunastu milionów, ja chcę spłacać na przykład pięć milionów. Z tymi obligacjami robię taki manewr, że ja spłacam to, bo wi- wiadomo o co chodzi.
Rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Chodzi o wydatki bieżące. O wydatki bieżące w układzie Rostowskiego, a pan minister, ja byłem dwudziestego piątego na szkole, na, na takiej konferencji, gdzie były Związek Miast Polskich to robił odnośnie indywidualnego wskaźnika zadłużenia. Debatowaliśmy przez cały dzień, mówili o tym lewej i prawej stronie wzoru Rostowskiego, o którym ja też mówiłem, żeby te odsetki, bo one są już po lewej stronie, żeby nie brać w wydatkach bieżących, bo one de facto w wydatkach bieżących są.
Mhm.
Wtedy oddech będzie dla gmin, bo to jest takie sztuczne wsadzanie tego wszystkiego. E, wypowiadał się Frankiewicz, wszyscy z, z aglomeracji śląskiej, a o godzinie czternastej robili symulację i, i to jest dla, do, dla gmin dobre. dwadzieścia, dwieście czterdzieści sześć gmin jest niewydolnych na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o budżet. To było oficjalnie podawane przez szefa Regionalnej Izby Obrachunkowej Generalnej, Krajowej. I wyszła pani dyrektor departamentu i powiedziała: szanowni państwo, pan minister Rostowski nie przewiduje zmian w indywidualnym zadłużeniu. To, a te gminy, które padną, no to jest sprawa tych gmin. Dziękuję bardzo, wzięła torbę i poszła.
Zero litości.
No.
Ostatnie pytanie.
Tak.
E, kwestia firmy Deloitte.
Tak.
E, ta umowa została podpisana już, nie?
Nie. Umowa nie jest podpisana. Jest umowa podpisana na tysiąc złotych. De facto nie skończymy.
Czyli te trzydzieści procent to jeszcze, jeszcze, jeszcze nie wiadomo, czy będziemy musieli zapłacić trzydzieści procent, bo z tej treści tej umowy wynikał
Ale gdzie? No nie została pod... My jesteśmy w trakcie, my jesteśmy w trakcie negocjacji. Natomiast sytuacja jest jedna. Przyszły do mnie firmy S S K tysiąc złotych.
tysiąc złotych czy tysiąc złotych miesięcznie? Tylko tysiąc złotych za całość?
Za ten, no niech pan za całość, za całość czynności wykonawca zapłaci, wynosi tysiąc złotych, wynagrodzenie będzie zafakturowane przez, przez, przez raportu faktury.
Za, za, no, wiem. Złotych.
Za tysiąc złotych na razie mamy.
Aha, aha, czyli to ta umowa jeszcze nas nie zobowiązuje naszej gminy, że już my mamy, musimy, musimy, bo, bo, bo tutaj
A nie, oczywiście, że nie, nie, nie. Jest jedna tylko rzecz następująca. Na tyle są skomplikowane. Ja nie chcę polemizować z wami na temat, na, na ten.
wiem, no.
Ktoś, kto nie zna V A T-u, to by powinien powiedzieć tak. Zaznajomić się z ustawą o V A T i powiedzieć, V A T nie powinien dotyczyć gmin, tak jak jest na całym zachodzie, bo V A T tego nie dotyczy tam. Nam wprowadzili taki skomplikowany układ, żeby gminy nie korzystały ze zwolnień. Jeżeli firma Deloitte sprawdziła mi dokumentację finansową z roku dwa tysiące ósmego, bo gdybyśmy tego nie zrobili w grudniu, to ona by już została anulowana ze względu na pięcioletni okres karencji.
I nie moglibyśmy już po prostu sobie tego wziąć.
To oni weszli w grudniu jeszcze, rzutem na taśmie.
No. Rozumiem.
I teraz co się okazało? Że dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt cztery tysiące pieniędzy przyszłych już mamy na koncie.
Z, z Urząd Skarbowy sam z własnej inicjatywy?
Z, dwu, z dwa tysiące ósmego roku.
Nie, nie. No, aha, ale to...
To, co pan pisał o tym protokole, ten protokół to był stary protokół, ten nowy trzeba wziąć teraz, który był, to jest rekontrola.
Aha, aha.
Tam była sytuacja, ja nie byłem skarbnikiem, kiedy Urząd Skarbowy, kiedy Urząd Stanu Cywilnego został przeniesiony, prawda? I nikt nie żądał wtedy, żeby one były jednostkami indywidualnymi.
Wrzucone, wrzucone w ten...
A teraz Urząd Skarbowy wynika ze zmiany o, o urzędach skarbowych i te, no, te zarzuty, które były przez Poloka robione, to były, no, czy ja miałem wpływ, że Urząd Stanu Cywilnego został w siedemdziesiątym ósmym roku przeniesiony tam, gdzie on jest, a nikt nie żądał, żeby podawać ich te, no nikt nie żądał.
Wszystkie jednostki, wszystkie, no, no.
Teraz żądają, byśmy to naprawili.
Mhm, mhm. No, to, to akurat jest...
Jest nowy, na B I P jest nowy protokół teraz, tak, nie wiem, czy już jest wsadzony, odnośnie tej ostatniej kontroli, która jest.
Tak? Aha.
My specjalnie żeśmy podpie- sami się podpieprzyli pod Urząd Skarbowy, żeby oni przyszli skontrolować.
Aha, i żeby ewentualnie, żeby wyszło, żeby coś tam wyszło.
Żeby oni sprawdzili, ale rzeczywiście, że tak.
Aha, aha, aha.
Jeżeli jest sytuacja jedna, że jest wskaźnik zadłużenia liczony przy V A T-cie, który ma, instrukcja jest dwadzieściastronicowa. I dalej, jeżeli my robiliśmy jedną opinię prawną do Ministerstwa Finansów odnośnie tutaj tego naszego rynku i dostaliśmy trzy przecinek osiem procent. Jeżeli my zrobimy interpretację do Ministerstwa Finansów, możemy robić tylko teraz. Bo nie ma powtórki z rozrywki.
trzy przecinek osiem procent do całości, tylko tyle.
Do całości. To było osiemdziesiąt, tak, tyle. Ty, myśmy...
No ale rynek jest czasami wykorzystywany cały na, na, na działalność jakąś tam, prawda, gospodarczą.
Tak, tylko trzeba, tylko trzeba odpowiednią, ty, no nie, tylko trzeba odpowiednią interpretację zrobić.
Wynajmowany jest, prawda? Umotywować to. Aha.
A ta interpretacja przez gminę nie była, a firma Deloitte zrobiła i my mamy prawo do, praktycznie rzecz biorąc, do robienia tak samo jak z Parku Tradycji.
Całości z, z rynku?
To jest dwa miliony sześćset tysięcy ściągnięcia.
Aha. No okej.
I to jest jedna rzecz. Ja nie...
Tyle, że powiem panu tak.
Proszę pana, jeżeli S S K, firma, która jest druga, a jakimś dziwnym trafem oferta tej firmy przyszła do mnie wczoraj.
No.
Więc ja zadzwoniłem sobie do tej firmy, bo niby są tacy, którzy najlepiej, bo oni są tańsi, dwadzieścia procent i tak dalej. A ja do nich zadzwoniłem i mówię, niech mi państwo podacie przynajmniej jedno miasto, które było przez was zrobione. I zaczęła <laughs> kaszleć ta pani.
Panie Heniu, ale co ja sobie przedzwonię jeszcze
Jesteś w tym w sobotę?
Gdzie?
U Salomona.
Nie, nie, nie.
No, to byśmy wypili, widzisz, a ja będę.
W sobotę, no kurczę, może mi zostawić, zobaczę jeszcze. Dobra.
Będziemy mieli okazję porozmawiać.
Ale ja jeszcze wieczorem w rynku
Nie ma problemu.
I zgłosiła się firma, która daje dwadzieścia procent.
Tak, ale to jest firma...
Mówi, że za, zrobi za dwadzieścia procent, tak?
Ale, a, a ja mówię, to proszę mi dać rekomendację, robiliście w jakimś mieście?
I się to nie stanie.
Nie, ale myśmy robili w zakładach pracy. Ja mówię, proszę pana, my mamy finanse publiczne, a tam jest kodeks spółek handlowych, więc to są dwie różne rzeczy.
No.
Więc to nie jest tak.
Ale powiem panu, rozmawiałem z panem księgowym na ten temat, z panem Kamińskim. Kawo, firma Kawo.
Nie znam firmy Kawo.
No wiem, dobrze, ale...
Przepraszam bardzo. Może wrócimy do rozmowy, bo ja jeszcze mam spotkanie.
No, kiedyś tam wrócimy.
No.
No, do widzenia. I czekamy na odpowiedź, co z y, rozmową z panem prezydentem.